Dzień dobry, kochani, witamy w poradniku agenta Wontrobjanki. Cześć, agent. Agent? No wiadomo, dzień dobry. Dzień dobry, ciocia, ciocia Stella. No wiadomo, asystentka musi być. Ktoś musi pokroić pomidory. Co dziś będziemy robić, jak ktoś pomyśli? Hmm? Jest spód do pizzy, są pomidory, jest tutaj wędlinka, jest somarella z mozzarellą. I co będziemy robić, Ares? Wątrobianką? Pamiętasz? Co jest potrzebne? Jest potrzebny jeden agent wątrobianka. Proszę, jeden agent, dokładnie. Jest potrzebna ciocia. Ciocia jest niezbędna, wiadomo. Samochód. Samochód jest potrzebny, prawda? Żeby pojechać, bo my dziś będziemy robić chipsy. Żeby zrobić chipsy potrzebna... Tak, trzeba wsiąść do samochodu, jechać do sklepu i kupić chipsy. No i one są najpyszniejsze, prawda? O, wiadomo, buziole, bambole.